Dzień dobry moi kochani, nazywam się Iwa Małgorzata Skorupa, jestem psychodietetykiem, jestem nauczycielem, jestem instruktorem fitness, jestem trenerem personalnym. Moi drodzy, dlaczego warto przyjść do mnie na konsultacje takie stacjonarne do gabinetu, czy również konsultacje online? Jeżeli borykasz się z nadwagą, jeżeli borykasz się z otyłością i nie masz motywacji, albo masz motywację, ale nie masz wsparcia, żeby zgubić zbędne kilogramy, żeby wejść na ścieżkę zdrowia, żeby zacząć mentalnie zmieniać myślenie o sobie, żeby zmienić swój styl życia, swój każdy dzień, swoją codzienność, swoje nawyki żywieniowe, ale i nie tylko, aby włączyć aktywność fizyczną, to ja jestem odpowiednią osobą dla Ciebie. Mój drogi, moja droga, najlepsze są spotkania stacjonarne, ponieważ zupełnie inaczej reagujemy, jeżeli jesteśmy blisko siebie. No jest to zupełnie inna relacja, ale nie ukrywam, że sesje online też są dobre, ponieważ ja wielokrotnie z takich sesji dla siebie korzystałam i korzystam w wielu sferach, więc to jest też w porządku. Zapraszam na konsultacje stacjonarne do gabinetu w Chojnicach, który jest już otwarty, już funkcjonuje, ale też możemy zacząć pracować online, jeżeli masz na to zgodę i niestety mieszkasz bardzo daleko, a chciałabyś skorzystać z moich usług. Słuchajcie, przyglądamy się Twojemu, że tak powiem, dniu codziennemu, jak się odżywiasz, będziemy się przyglądać, ile też masz czasu, jak pracujesz zawodowo, czyli ta pierwsza sesja na pewno będzie dłuższa, ponieważ musimy wybrać, musimy nie wybrać, tylko musimy przeprowadzić wywiad, gdzie odpowiesz mi na wszelkie pytania, które będę chciała od Ciebie jakby usłyszeć. Dostosowujemy diety, przyglądamy się, jak się odżywiasz. Nie będzie to stricte taka bardzo ścisła dieta. Nie, bo ja jestem przeciwnikiem takich typowych, ścisłych diet, ale będziemy powolutku zmieniać te Twoje nawyki żywieniowe. Będziemy wyrzucać, będziemy zamieniać, będziemy kombinować tak, żeby Tobie było też odpowiednio, ponieważ wszystko jest uzależnione od Twojego stylu, z Twojej pracy zawodowej, tak? Popatrzymy na Twoje zdrowie. Jeżeli masz jakiekolwiek wyniki badań, to też je przynieś. Zobaczymy, co tam w Tobie drzemie. No i koniecznie trzeba będzie włączyć aktywność fizyczną. Koniecznie! I teraz tak, możesz wybrać, czy będziesz ćwiczyć sama, czy sam, ponieważ ja mam też takie studio online, więc po prostu dostajesz dostęp i ćwiczysz w czasie, który jest dla Ciebie odpowiedni, czy trenujesz ze mną indywidualnie, ponieważ możemy razem dobrać trening i ja Cię w tym będę wspierała i będziemy to wszystko monitorować, albo zapraszam Cię na treningi grupowe, czyli tak naprawdę możemy dostosować wszystko do Ciebie, do Twoich możliwości. I trzecia rzecz, przez cały czas pracujemy nad mentalem, czyli nad Twoją podświadomością, nad Twoim myśleniem, zmieniamy programy, robimy totalny miszmasz w Twojej głowie, ale uwaga, na plus. Na cudowny plus, zobaczysz, jak zupełnie inaczej zaczniesz patrzeć na siebie, na rzeczywistość, na świat. Zacznie się wszystko pięknie zmieniać dookoła Ciebie i będziesz szczęśliwsza, będziesz żyła z lekkością, z radością, ze spełnieniem. I teraz uwaga, jeszcze jedna rzecz. To nie jest praca na miesiąc, to nie jest praca na 2 miesiące. To jest praca długoterminowa, to nie jest sprint, to jest maraton. To, co my mamy zmieniać, przekształcać, tak, przeinaczać, to nie jest efekt Twojego życia rocznego. Ty na to pracowałaś wiele lat, więc kochani, nie łudźcie się, że w przeciągu miesiąca, czy nawet w przeciągu 2 miesięcy będzie jakaś zmiana na wow. Nie, to jest maraton i Ty musisz być tego świadoma, przychodząc do mnie na zajęcia, na sesję, że to jest praca długoterminowa, więc pytanie, czy masz na to gotowość. Po drugie, determinacja, czy Ty rzeczywiście chcesz tej zmiany. Bo jeżeli myślisz, że ja mam coś takiego jak czarodziejską różdżkę i ja zmienię wszystko za Ciebie, to się mylisz. Ty musisz być zdyscyplinowana i to Ty bierzesz odpowiedzialność za siebie, za Twoją pracę, a ja Cię w tym wszystkim wspieram, ja Cię kieruję, ja Cię motywuję, jestem Twoim aniołem stróżem, ale pamiętaj, to Ty ponosisz pełną odpowiedzialność za to, co się będzie działo w Twoim życiu. Jeżeli się zaangażujesz i będziesz słuchała to, o czym ja mówię, to będzie gwarantowany sukces. Także kochani, nie czekajcie na jutro, nie czekajcie na miesiąc, za 2 miesiące, po prostu już. Jeżeli masz dosyć, widzisz, że wchodząc na schody już po prostu jesteś zmęczona, tak? Już jest to dla Ciebie dyskomfort. Jeżeli w ogóle nie masz chęci do życia, to to już ciało Ci daje znak, że czas najwyższy coś w tym zmienić. A ja jestem po to, żeby Ci pomóc. Słuchajcie, w poście jest kontakt, zresztą na tej stronie też macie kontakt, jak do mnie dotrzeć. Trzymajcie się, przemyśl i zachęcam, zapraszam, pa!